Jakieś negatywne zdarzenia zewnętrzne z waszego życia, z pracy wpływają na wasze życie osobiste, na waszą rodzinę, na waszą prywatną przestrzeń. Ale wy już czytacie to, co ma nadejść. Widzicie przyszłość. Widzicie zmiany, zmiany na lepsze. Widzicie światło, widzicie źródło, widzicie wielkie szczęście, wielkie powodzenie. Więc wy nie przejmujecie się już tym, że tu i teraz jeszcze coś jest nie tak, coś was niepokoi, ponieważ idą wielkie pozytywne zmiany w waszych życiach. Będziecie dojrzewać do jakiejś sprawy, o czymś rozmyślać, szukać rozwiązań. Popatrzcie, że w waszych sercach będzie to samo światło, które świeci tutaj na karcie źródła. Wy to światło będziecie chcieli wykorzystać dla siebie, dla własnego osobistego sukcesu. Chcecie, by inni was podziwiali. Więc wy tutaj rozmyślacie, co zrobić, by być ponad innymi. Ale za bardzo to się nie uda. Popatrzcie, to jest karta straty. Martwicie się o pieniądze, o skarby. Nie widzicie istoty tego światła, sensu tego światła. Popatrzcie, tam za wami, w szkatułce ono świeci, to samo światło, które jest na karcie Buddy, w drzewie życia. Ale wy chcecie to światło zamienić na złote monety. Nie szukacie głębi, przyczyn. A to źródło opiekuje się wami z całych sił. Te potężne skrzydła Archanioła chronią was przed złem. Nie macie czasu dla siebie, przestrzeni, by czymś się zająć, jakimś hobby, rozwojem osobistym, twórczością. Nie macie na to czasu, chęci, ochoty, miejsca. Realizacja waszych marzeń na zewnątrz będzie musiała także poczekać. Odkryjcie w tej szkatułce prawdziwy skarb.